Dobra, wyjedziemy już na prostą. Ogólnie, słuchajcie, siedzi się tu w cholerę wygodnie. Naprawdę, jak nie lubię busów, nie lubię wyższych samochodów, tak tutaj pozycja jest super.
Teraz zobaczcie V-klasa nocą. Jedno, co mi się podoba w tym samochodzie, to jest oczywiście oświetlenie ambient. Możecie sobie wybrać tyle kolorów, ile chcecie. Przecież ta deska to jest jakaś dyskoteka. Ciach. No po prostu wszystkie kolory. Coś pięknego. Możemy też wybrać wiele kolorów, ale to już za dużo. Dajcie znać w komentarzach, czy to fajny bajer, czy obciach.